Nie wiem, kochani, jak to się zaczęło. Było to jakiś rok temu przed targami książki w Londynie. Ada i Dominika, tak żeśmy się zgadali, zaproponowała mi prowadzenie takich króciutkich, malutkich wywiadów, rozmów z pisarzami, którzy będą na targach. Szczepan August Urawski był jednym z nich, jednym z pierwszych. Pamiętam to dziś jego tremę. Czułam się tak, jakbym była wielką dziennikarką, a on był stremowany. Dzisiaj już jest inaczej. Przeczytam wam fragment i opowiem troszeczkę o Szczepanie. Czy sztuczna inteligencja może poczuć żal, kiedy jej załoga tonie? Kiedyś już to czytaliśmy, ale przeczytamy jeszcze fragmencik, gdzie ja trafię. Szybko zjawiło się kilka radiowozów. Policjanci są uprzejmi, ale roztrzęsieni. Mówią, że mają pytania związane z wydarzeniami w parku. Udają, że nie rozumieją, co mówię, ale grzecznie z nimi idę. Zabierają mnie na miejscową komendę, która z zewnątrz przypomina dworzec kolejowy. Oczywiście nie jestem aresztowany, więc kajdanek nikt mi nie zakłada, ale mimo wszystko jest to mało przyjemna sytuacja. Szybko zostaję umieszczony w pomieszczeniu z lustrem weneckim. Dostaję herbatę, ciasteczko, a nawet tłumaczkę. Jest nią Polka w cywilnym ubraniu z policjantką. W cywilnym ubraniu z plakietką. Pracuje na tutejszej komendzie, ale policjantką raczej nie jest. Przekazuje mi przeprosiny i prosi o próbkę śliny do badania D N A. Zgadzam się, bo i tak nie mam wiele do gadania. Jeśli odmówię, zostanie wystosowany wniosek do sądu i zostanę zatrzymany jako podejrzany o napaść. I tak źle, i tak niedobrze. Nie chcę siedzieć w celi nawet przez chwilę. Jakaś kobieta pobiera ślinę z zewnętrznej strony mojego policzka i zamyka wymaz w szczelnym opakowaniu. Mają próbki krwi z parku i chyba nie są do końca pewni, czy to ja. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Zostawiają mnie samego, choć co rusz ktoś do mnie zagląda. Pod byle pretekstem. A to zabrania talerzyka po ciastkach, a to dostarczenie nowego napoju. Tylko tym razem bez mleka poproszę. Normalną herbatę. Kobieta patrzy przerażona. Dla nich to niepojętne, że można w ten sposób pić.
Herbatę. A jednak można, mamroczę sam do siebie po jej wyjściu. Na szczęście spełniają moją prośbę i także odprowadzają do toalety, bo sam z pokoju wychodzić nie mogę. Kilka razy korzystałem z tej możliwości. Mam już dość ciągłych przeprosin. W przedłużającej się nudzie oczekiwania próbuję wymyślić coś mądrego. Ale herbata i ciastko nie napełniają żołądka w wystarczającym stopniu. Czy mogę dostać coś do jedzenia? Postaram się coś panu zamówić. I tak zamawia, że kolejny raz spoglądam na kamerę umieszczoną w rogu. Pomimo że ukrywają oblicza, z pewnością cały czas mają mnie na ekranie. Po niekończących godzinach bezsennego, bezczynnego siedzenia i chodzenia dookoła stolika ciągle się zastanawiam, co zrobią z Orchem, kiedy go odnajdą i co stanie się ze mną. Wtem drzwi się otwierają, a przez nie wchodzi tłumaczka z jakimś człowiekiem, wysoki brunet w garniturze, może nawet wyższy ode mnie, choć do niskich nie należę. Siadają po drugiej stronie stoliku. Dzień dobry, mam na imię Andy. Mogę mówić ci po imieniu? Nie jestem pewien. Rozmawiamy za pośrednictwem tłumaczki. Proponuję coś do picia, ale odmawiam. Pyta o różne rzeczy, jak mi się tu mieszka, jak mi się podoba w Wielkiej Brytanii, jak długo tu jestem, gdzie pracuję. Mieszkacie razem? Tak, w domu Jacka. Dzięki temu Jack szybciej spłaci kredyt, a my mamy tańszy pokój. Ty, Jack i Radek. Dużo ludzi robi podobnie. Nie myślałeś, żeby zamieszkać sam? Nie przyjechałem tutaj, żeby mieszkać wygodnie, tylko zarobić pieniądze. Taki przecież był pierwotny plan. Przyjechać, zaoszczędzić pieniądze i zrobić z nimi coś pożytecznego, ale bez wakacji obyć się nie mogę. Rozumiem. Długo ich znasz? Czy długo ich zna, czy krótko? Żeby się to wszystko dowiedzieć, trzeba przeczytać książkę. Szczepan August Orawski. Zapraszam do miłej lekturki.